Pierwsza Księga Kronik, rozdział dwunasty. Ci przybyli do Dawida do Skilak, gdy jeszcze musiał się trzymać z dala od Saula, syna Kisza. Oni należeli do bohaterów, pomocników w walce. Uzbrojeni w łuki, umieli strzelać tak z prawej, jak i z lewej ręki, i rzucać kamieniami, i wypuszczać strzały z łuku. Spośród braci Saula z pokolenia Beniamina na czele stali Achiezer i Joasz, synowie Szemajasza z Gibea, Jeziel i Pelet, synowie Azmaweta, Berekiasz i Jehu z Anatot, Iszmajasz z Gibeonu, najdzielniejszy między trzydziestoma i dowodził trzydziestoma. Jeremiasz, <clears throat> Jachaziel, Johanan, Jozabat z Gederot, Eluezaj, Jerimot, Bealiasz, Szemariasz, Szefatiasz z Harif, Elkana, Iszszijasz, Azereel, Joezer, Jaszobeam, Korachici, Joela, Zebadiasz, synowie Jerohama z Gedoru. Z Gadytów przyłączyli się do Dawida w warowni pustynnej dzielni wojownicy, żołnierze gotowi do walki, którzy celowali w posługiwaniu się tarczą i włócznią. Z wyglądu podobni do lwów, byli szybkonodzy jak gazele na górach. Dowódcą był Ezer, drugi Abdiasz, trzeci Eliab, czwarty Maszmana, piąty Jeremiasz, szósty Ataj, siódmy Eliel, ósmy Johanan, dziewiąty Elazabat, dziesiąty Jeremiasz, jedenasty Makbanaj. Ci z potomków Gada <clears throat> byli jako dowódcy wojska, każdy niższy stopniem, nad stu, a wyższy nad tysiącem. Są to ci, którzy przeszli Jordan w miesiącu pierwszym, gdy wylewa on wszędzie z brzegów i którzy zmusili do ucieczki wszystkich mieszkańców dolin na wschód i na zachód. Przyszli też do warowni Dawida niektórzy z potomków Beniamina i Judy. Dawid wyszedł im naprzeciw, a odpowiadając rzekł do nich: Jeśli przychodzicie do mnie usposobieni pokojowo, aby mi pomóc, będzie moje serce w jedności z wami. Lecz jeśli po to, by mnie zdradzić moim wrogom, mimo że ręce moje wolne są od gwałtu, niechaj wejrzy w to Bóg naszych ojców i niech osądzi. Wtedy Duch Pański ogarnął Amasaja, dowódcę trzydziestu.
Idź, Dawidzie, i my wszyscy z tobą, synu Jesego. Pokój, pokój tobie i każdemu, co cię popiera. Twój Bóg jest twoim wsparciem. Dawid więc ich przyjął i uczynił z nich dowódców oddziałów. Z pokolenia Manasesa przyłączyli się do Dawida, gdy przyszedł z Filistynami, by walczyć przeciwko Saulowi. Nie pomógł on im wówczas, bo wodzowie filistyńscy po naradzie odesłali go, mówiąc: za cenę naszych głów przyłączy się on do pana swego Saula. Gdy szedł do Skilak, przyłączyli się do niego z pokolenia Manasesa Adnach, Jozabat, Jediael, Mikael, Jozabat, Elihu i Silletaj, dowódcy nad tysiącami, którzy byli z pokolenia Manasesa. Oni to wsparli Dawida na czele oddziałów, bo wszyscy byli dzielnymi wojownikami i stali się dowódcami w wojsku. Istotnie z dnia na dzień przybywali do Dawida, aby mógł pomagać, aż obóz stał się wielki jak obóz Boży. Oto liczba dowódców zbrojonych na wojnę, którzy przybyli do Dawida do Hebronu, by zgodnie z nakazem pańskim przenieść na niego władzę królewską Saula, synów Judy, noszących tarczę i, włó- i włócznię, sześć tysięcy ośmiuset uzbrojonych na wojnę. Z synów Symeona, dzielnych wojowników, uzbrojonych na wojnę, siedem tysięcy stu. Z synów Lewiego cztery tysiące sześćset, także Jojada, przywódca potomków Arona, a z nim trzy tysiące siedemset. I Sadok, młody, dzielny wojownik wraz ze swym rodem, dwudziestu dwóch dowódców. Z synów Beniamina, braci Saula, trzy tysiące, większość z nich pozostawała aż do tego czasu w służbie domu Saula. Z synów Efraima dwadzieścia tysięcy ośmiuset dzielnych wojowników, mężów sławnych w swych rodach. Z połowy pokolenia Manasesa osiemnaście tysięcy, którzy imiennie zostali wyznaczeni, aby pójść i ustanowić Dawida królem. Z synów Issachara, odznaczących się głębokim zrozumieniem czasów i znajomością tego, co ma czynić Izrael, dwustu dowódców oprócz wszystkich ich braci pod ich dowództwem. Z pokolenia Zabulona, zdolnych do wojska, wyćwiczonych <clears throat> do walki wszelką bronią wojenną, pięćdziesiąt tysięcy gotowych stanąć do szeregu z niepodzielnym sercem.
Z pokolenia Neftalego tysiąc dowódców, a z nimi trzydzieści siedem tysięcy uzbrojonych w tarcze i włócznie. Z Danitów wyćwiczonych do walki dwadzieścia osiem tysięcy sześćset. Z pokolenia Asera zdolnych do wojska, wyćwiczonych do walki czterdzieści tysięcy. Z drugiej strony Jordanu, z Rubenitów, Gadytów i z połowy pokolenia Manasesa w pełnym uzbrojeniu wojennym sto dwadzieścia tysięcy. Wszyscy ci wojownicy stający do szeregu z niepodzielnym sercem przybyli do Hebronu, aby Dawida ustanowić królem nad całym Izraelem. Lecz również i wszyscy pozostali Izraelici byli jednomyślni w tym, że Dawida należy ustanowić królem. I pozostali tam z Dawidem przez trzy dni, jedząc i pijąc, ponieważ bracia ich przygotowali im żywności. A także ich sąsiedzi aż spod posiadłości Issachara, Zabulona i Neftalego przywozili im żywności na osłach, wielbłądach, mułach i wołach, wielką ilość mąki, fig, rodzynek, wina, oliwy, bydła i owiec, ponieważ zapanowała radość w Izraelu. Koniec dwunastego rozdziału pierwszej Księgi Kronik.